Spójrzmy na podpunkt B. Tutaj na początek dziedzina, czyli minus x musi być większy od zera. Obie strony dzielimy przez minus jeden, czyli x będzie od zera mniejszy, czyli dziedzina to będzie przedział od minus nieskończoności do zera. No i rysujemy wykres funkcji f w kilku etapach. Najpierw rysujemy wykres funkcji o wzorze logarytm przy podstawie jedna trzecia z x. Następnie wykres tej funkcji musimy odbić symetrycznie względem osi O Y, bo wówczas otrzymamy funkcję o wzorze logarytm przy podstawie jedna trzecia z minus x, a następnie ten wykres musimy przesunąć o wektor o współrzędnych zero, minus jeden i wówczas mamy już wykres funkcji f. No i skoro druga współrzędna wektora jest ujemna, no to wykres funkcji przesuwamy w dół. No to po kolei. Najpierw tabelka. Wybieramy x, oczywiście z takiego przedziału, czyli x wybieramy większe od zera. Będzie to jedna trzecia. Dla jedynki y wynosi zero. No i podstawmy trójkę, czyli jeżeli w miejsce x najpierw podstawimy jedną trzecią, to to jest jedna trzecia do potęgi pierwszej. Tu mamy jedną trzecią, tu również, czyli otrzymamy jeden. Teraz pod x do wzoru funkcji podstawiamy trójkę, a trzy można zapisać jako jedną trzecią, no bo trzy to jedna trzecia do minus pierwszej. Tu mamy jedną trzecią, tu również, czyli pojawi się minus jeden. Zaznaczamy te punkty, czyli jedna trzecia, jeden gdzieś tu, jeden, zero, no i trzy minus jeden łączymy i to będzie wykres funkcji y. Następnie odbicie symetryczne względem O Y, czyli ten punkt przenosimy tutaj, ten punkt przenosimy no gdzieś w to miejsce, no i może jeszcze ten punkt sobie przenieśmy, łączymy i to będzie już wykres funkcji g. No i jeszcze wykres tej funkcji przesuwamy o jedną jednostkę w dół, czyli z tego punktu tutaj, z tego punktu tutaj, no i z tego punktu gdzieś w to miejsce łączymy i to już będzie wykres funkcji f. No i wyznaczmy jeszcze miejsce zerowe, czyli miejsce zerowe znajduje się w tym miejscu, czyli może to sobie zaznaczmy. No i oczywiście miejsce zerowe jest to taki x, czyli taki argument, dla którego wartość funkcji wynosi zero. Czyli pod y podstawmy zero, no i wyznaczmy x. Mamy zatem zero równa się logarytm przy podstawie jedna trzecia z minus x odjąć jeden. Na początek minus jeden przeniosę na stronę lewą, pamiętając o zmianie znaku, czyli jeden równa się logarytm przy podstawie jedna trzecia z minus x. Możemy to sobie zamienić także miejscami.
Równa się jeden. No i zamienimy jedynkę na logarytm przy podstawie jedna trzecia. Czyli możemy zapisać, że to będzie logarytm przy podstawie jedna trzecia z jednej trzeciej do potęgi pierwszej, ponieważ tu mamy jedną trzecią, tu również, wówczas otrzymamy jeden, czyli to nam się będzie zgadzało. No i tu mamy już logarytm przy podstawie jedna trzecia, tu również, czyli przyrównajmy te liczby logarytmowane, czyli minus x równa się jedna trzecia do pierwszej to jedna trzecia. Obustronnie dzielimy przez minus jeden, czyli x wynosi minus jedna trzecia, no i to będzie nasze miejsce zerowe. Spójrzmy na podpunkt C, na początek dziedzina, czyli minus x musi być większy od zera. Obustronnie dzielimy przez minus jeden, czyli x musi być od zera mniejszy, czyli dziedzina to będą liczby od minus nieskończoności do zera. Następnie rysujemy wykres funkcji f, czyli na początek narysujemy logarytm przy podstawie trzy z x. Następnie ten wykres odbijemy symetrycznie względem osi O Y i otrzymamy wykres funkcji o wzorze logarytm przy podstawie trzy z minus x, a następnie wykres tej funkcji należy przesunąć o wektor o współrzędnych zero minus dwa, czyli dwie jednostki w dół, no i wówczas będziemy mieli wykres funkcji f. No dobra, czyli zaczynamy od narysowania wykresu tej funkcji. Tabelka, mamy x, y. Pamiętając o tym, że x muszą być większe od zera, gdy pod x podstawię jeden, to y wynosi zero, tu mamy trójkę, czyli wybiorę sobie jeszcze jedną trzecią i trzy. Mogłam też wybrać na przykład jedną dziewiątą i dziewięć, jedną dwudziestą siódmą i dwadzieścia siedem, tak żeby te y można byłoby, po, można było po prostu wygodnie obliczyć. Czyli najpierw w miejsce x podstawmy jedną trzecią, czyli logarytm przy podstawie trzy z jednej trzeciej, jedna trzecia to trzy do minus pierwszej, tu mamy trójkę, tu również, czyli pojawi się minus jeden. Podstawmy trójkę, czyli trzy to będzie trzy do pierwszej, tu mamy trójkę, tu również, czyli jeden do tabelki, trzy, jeden punkt mamy tutaj, jeden, zero w tym miejscu, jedna trzecia minus jeden. Łączymy i to będzie wykres funkcji y. Ten wykres odbijamy symetrycznie względem O Y, czyli z tego punktu wędrujemy tu, z tego punktu w to miejsce, no i jeszcze ten punkt również tutaj odbijmy, połączymy i mamy wykres funkcji g. No i żeby otrzymać wykres funkcji f, wykres funkcji g przesuwamy o dwie jednostki w dół, raz, dwa, Ten punkt raz, dwa, no tutaj gdzieś poniżej będzie. No i ten punkt raz, dwa gdzieś tutaj. Łączymy i to będzie wykres funkcji f. No i wyznaczmy jeszcze miejsce zerowe, czyli miejsce zerowe jest to taki x, czyli taki argument, dla którego y, czyli wartość funkcji, wynosi zero, czyli pod y podstawmy zero, czyli mamy, że zero równa się logarytm przy podstawie trzy z minus x odjąć dwa, no i teraz tą minus dwójkę możemy przenieść na lewą stronę. Tu mamy logarytm przy podstawie trzy z minus x. Dwójkę na przykład możemy sobie zamienić na logarytm przy podstawie trzy, no bo to będzie logarytm przy podstawie trzy z trzech do kwadratu, bo gdy, gdy mamy tutaj w podstawie logarytmu trójkę, tu także trójkę, to wtedy otrzymamy to, co mamy w wykładniku, czyli nadal dwa. No i teraz, ponieważ po lewej stronie, po prawej stronie mamy logarytm, czyli zajmiemy się tylko tymi, tymi liczbami logarytmowanymi, czyli tu mamy trzy do kwadratu, czyli dziewięć, równa się minus x. No i żeby wyznaczyć x, obie strony podzielę przez minus jeden, czyli x to minus dziewięć, no i to będzie nasze miejsce zerowe. Spójrzmy na podpunkt D. Tutaj na początek dziedzina, czyli minus x musi być większe od zera. Obustronnie dzielimy przez minus jeden, czyli x musi być od zera mniejszy, czyli dziedzina to przedział od minus nieskończoności do zera. No i teraz rysujemy wykres takiej funkcji, czyli na początek logarytm przy podstawie jedna druga z x. Następnie wykres tej funkcji odbijamy symetrycznie względem osi O Y i otrzymujemy wykres funkcji o wzorze logarytm przy podstawie jedna druga z minus x, a następnie wykres tej funkcji przesuwamy o wektor o współrzędnych zero, trzy, czyli trzy jednostki do góry i wówczas mamy już wykres funkcji f. No dobra, czyli najpierw tabelka. Pamiętając, że x możemy wybierać tylko z liczb większych od zera. No i wybierzmy sobie jedną, drugą, jeden i dwa. Tutaj będziemy mieli punkt o współrzędnych jeden, zero. Podstawiamy dwójkę pod x, czyli mamy logarytm przy podstawie jedna druga z dwóch, czyli dwójkę możemy zapisać jako jedną drugą do minus pierwszej. Tu mamy jedną drugą, tu również, czyli pojawi się minus jeden. Teraz jedną drugą, czyli logarytm przy podstawie jedna druga z jednej drugiej. Tu mamy jedną drugą do potęgi pierwszej, czyli pojawi się jeden. Mamy punkt jedna druga jeden i punkt dwa minus jeden łączymy i to będzie wykres funkcji y, tak? Tak sobie oznaczyliśmy. Następnie odbicie symetryczne względem osi O Y, czyli względem tej osi pionowej.
I ten punkt przenosimy, łączymy i to będzie wykres funkcji g. No i jeszcze trzy jednostki do góry, czyli raz, dwa, trzy ten punkt, raz, dwa, trzy, no gdzieś mniej więcej ten punkt i jeszcze ten raz, dwa, trzy. No i gdy te punkty połączymy, to otrzymamy wykres funkcji f. Pozostało nam jeszcze miejsce zerowe. No tutaj z wykresu ciężko będzie odczytać, no ale musimy pamiętać, że miejsce zerowe jest to taki x, czyli taki argument, dla którego y, czyli wartość funkcji, wynosi zero. Nasz y to będzie f od x, czyli tu podstawmy sobie zero równa się logarytm przy podstawie jedna druga z minus x plus trzy. No i przenieśmy sobie tą trójkę na stronę lewą, pamiętając o zmianie znaku. Minus trójkę można zamienić na logarytm przy podstawie jedna druga, bo to będzie logarytm z jednej drugiej do potęgi minus trzeciej, bo gdy tu mamy jedną drugą, to również to otrzymamy to, co mamy w wykładniku, czyli faktycznie nadal minus trzy. No i teraz po obu stronach mamy logarytmy, czyli możemy już zająć się tymi liczbami logarytmowanymi, czyli jedna druga do minus trzeciej równa się minus x. Żeby pozbyć się minusa z wykładnika, odwracamy to, co mamy w podstawie, czyli będą dwie pierwsze, czyli dwa do potęgi trzeciej. dwa do trzeciej to osiem, czyli minus x równa się osiem. Żeby wyznaczyć x, obie strony dzielimy przez minus jeden, czyli x to minus osiem, no i to będzie miejsce zerowe.